Kiedy mówiliśmy cała Polska naprzód, kiedy mówimy, że wygra cała Polska, myślimy dokładnie o tym, żeby w tych momentach próby być razem, bo wtedy, kiedy byliśmy razem, osiągaliśmy rzeczy największe. Historycznie, ale również dzisiaj. Że jeżeli będziemy razem i będziemy szukali porozumienia i przede wszystkim skupimy się na rozwiązywaniu prawdziwych problemów, to będziemy silniejsi i wtedy cała Polska wygra. Wtedy, kiedy dokładnie na tym się skupimy. I bardzo was o to proszę, patrzcie na to, co się będzie działo przez te najbliższe dni i tygodnie. Wsłuchujcie się w polityków. Czy tylko się przez cały czas ze sobą kłócą i ich ukochana fraza to ja panu nie przeszkadzałem? Czy naprawdę coś sensownego chcą zrobić? Czy wyklepują przez cały czas te same, nauczone na pamięć 4 zdania? Chociaż akurat mój konkurent ostatnio to te 4 zdania zmienia co 5 minut, ale zostawmy to na boku. Czy naprawdę coś sensownego chcą zrobić?